Witajcie kochani w kolejnym filmiku z serii Wybierz kartę. Dziś przygotowałam film, w którym odpowiem na pytanie, co masz teraz wiedzieć. I tak jak widzicie, wylosowałam dla Was karty. Pierwsza grupa jest to Tygrysie Oko, druga ametyst, trzecia turmalin i czwarta cytryn. I Waszym zadaniem, tak jak zawsze, jest wybranie jednej grupy kart. Ja oczywiście dam Wam na to trochę czasu, a korzystając z okazji chciałabym powiedzieć wszystkim tym, którzy oglądają mnie po raz pierwszy, że mam na imię Ewelina i zajmuję się stawianiem kart Tarota. Jeśli masz do mnie jakieś pytania, jeśli e, potrzebujesz e, wsparcia, pomocy e, i chciałabyś, chciałbyś skorzystać z możliwości sesji indywidualnej ze mną, napisz na adres mailowy, który widzisz w dole ekranu. E, natomiast cennik czytań znajdziesz w komentarzu pod filmem. E, tam również znajdziesz linki do mojego Facebooka, do, do, mo- do mojej stronki, także serdecznie zapraszam. No dobrze, przechodząc do kart, mam nadzieję, że wybraliście już swoją grupę. Zobaczmy, co kryje się w grupie pierwszej. Tygrysie oko, zobaczmy, co masz teraz wiedzieć. Co masz teraz wiedzieć? Tutaj mm, osoby, które wybrały tę grupę kart, e, pokazuje mi się pewna sytuacja z przeszłości, bądź pewna osoba z przeszłości, która może, mm, sytuacja może powrócić do waszego życia, do twojego życia, bądź pewna osoba powróci do twojego życia. Troszeczkę nerwowości z tym z, będzie związanej, troszeczkę nerwowości, troszeczkę może jakaś em, kłótnia, jakaś em, nieprzyjemna sytuacja, którą należałoby uleczyć. I teraz em, co musisz właśnie wiedzieć? Być może ta osoba chce to uleczyć, ta, być może ta osoba chce powrócić do twojego życia po to, żeby pewne sprawy e, wyjaśnić. E, może to być zwią- może to mieć związek, być może mm, myślałaś, myślałeś o tej, o tej sytuacji e, ostatnimi czasy i no właśnie chciałaś uleczyć tą sytuację, chciałaś, chciałeś uleczyć tą sytuację, bądź pogodzić się z tą osobą, to tutaj odnoszę wrażenie, że będziesz mieć taką możliwość. Um, może to dotyczyć, no właśnie, pewnej osoby, może być tak, że pewna sytuacja w Twoim życiu się powtórzy, tak? Co spowoduje, że um, troszeczkę wprowadzi takiego zamieszania, nerwowości i ważne jest, żeby zachować spokój. Zachować spokój i skupić uwagę na tym, jak chciałabyś, chciałbyś, aby to zdarzenie, ta, ta sytuacja się potoczyła. Zobacz już ostateczny rezultat tej sytuacji w, w, swojej, w swoim umyśle, tak? A tak też ona się potoczy, bo pamiętajcie, że To, na czym skupiamy uwagę, rośnie, czyli to, w jaki sposób myślisz, przyciągasz do swojego życia. Um, Także tutaj karty tak mówią, pewne sytuacje trzeba będzie tutaj uleczyć, które mają związek z przeszłością. Um, Może to być związek z jakąś osobą, która powróci po to, żeby um, coś uleczyć, coś uleczyć, um, nawet pokłócić się. Czasami warto jest wyrzucić z siebie, nie trzymać, tylko wyrzucić z siebie coś, tylko po to, żeby to uleczyć, wyjaśnić, tak, załagodzić, może nie załagodzić, wyjaśnić, uleczyć i oczyścić, tak, chociażby. Także tutaj to jest to, co teraz masz wiedzieć. Ametyst, zobaczmy. Co masz teraz wiedzieć? Um, hmm. To też ciekawa sytuacja. Osoby, które wybrały tę grupę. Karty mówią o tym, zaufaj swojej intuicji, zaufaj sobie i zawalcz o to, czego pragniesz. Skup uwagę na działaniu, a nie na myśleniu, bo tutaj mi karty pokazują, zbyt dużo myślisz o tym, a zbyt mało robisz. I ponieważ takie myślenie może gdzieś doprowadzić do jakichś takich lęków, że nie będziesz, będziesz zwyczajnie bać się działać w tym kierunku, tak? W tym, czego, czego pragniesz. Karty tutaj pokazują, że zawalcz o to, czego pragniesz, a odniesiesz sukces. Tak? Tutaj e, mo- możesz liczyć sama na siebie, bądź sam na siebie i zaufaj, zaufaj samej sobie, samemu sobie w swojej możliwości, bo, bo to ci się uda. Nie, nie zastanawiaj się, nie rozkładaj na czynniki pierwsze tej sytuacji, tylko zacznij działać, bo tutaj jest taka, taka sytuacja, że zbyt dużo mm, możesz myśleć i to cię w jakiś sposób może ograniczać, a tu chodzi o to, żeby zacząć działać, ponieważ, ponieważ tylko tym sposobem od, uda ci się e, osiągnąć to, czego pragniesz. I zaufaj, e, że no, nie ma możliwości, żeby tobie się coś stało. Jeżeli zaufasz, jeżeli podejdziesz do sytuacji mm, w taki sposób, że tak, uda mi się e, i będę walczyć o swoje, to naprawdę zwyciężysz i odniesiesz sukces. Tak też karty tutaj mówią. Trzecia grupa, turmalin. Co masz teraz wiedzieć? Zobaczmy.
No właśnie, tutaj sytuacja, nieprzyjemna sytuacja, która być może przydarzyła Ci się um, ostatnimi czasy, bądź no jakoś jakiś czas temu, no niezależnie od tego, sytuacja, która wywarła na Tobie, um, która spowodowała, że um, wywołała jakieś cierpienie emocjonalne u Ciebie, to spójrz na to um, w inny sposób. To, co masz wiedzieć, to było doświad- to doświadczenie było Ci potrzebne po to, żeby, żebyś przepracowała, przepracował pewną lekcję. No tak się właśnie zdarza, że często dostajemy po głowie z jakiegoś powodu, po to, żeby nas to w jakiś sposób zahartowało, żebyśmy zrozumieli pewne sytuacje. Tutaj mi się pokazuje, że zrozumiesz, że zrozumiesz, że za chwilę zrozumiesz to, dlaczego tak Ci się przy, przydarzyło, dlaczego ta sytuacja spowodowała taki duży smutek, rozpacz, w niektórych przypadkach stany depresyjne. To było potrzebne po to, aby spojrzeć na swoje życie z innej perspektywy, aby Cię to wzbogaciło o doświadczenie. To, to jest doświadczenie, które, um, które spowodowało, że zaczęłaś albo zaczniesz patrzeć na życie inaczej. To było Ci bardzo potrzebne, dlatego żeby chociażby um, być w stanie pomagać innym. Także, um, bo tutaj też mi się taka rola nauczyciela pokazała, także to doświadczenie będziesz na przykład mogła, mógł um, przekazywać innym po to, żeby, żeby pomóc komuś, tak? Także tutaj karty mi pokazują, że to pomaga również w Twoim rozwoju duchowym, ulepszaniu siebie, tak? Taką, na, taka, to wyzwoliło, to wydarzenie wyzwoliło w Tobie taką chęć pracy nad swoją osobowością, tak? Ciężkie wydarzenie, ale no, należy doświadczać, musimy doświadczać po to, żeby um, zrozumieć pewne rzeczy, żeby to wykształtowało nasz charakter na przykład, tak? E, znaczy nie chodzi o to, że tutaj jesteśmy na ziemi po to, żeby cierpieć i nosić ten przysłowiowy krzyż. Nie. Tylko tutaj akurat jeżeli um, przeżyłaś, przeżyłeś jakąś sytuację, która no właśnie bardzo tobą wstrząsnęła, bardzo źle to y, zniosłaś, zniosłeś, to po to, aby to wspomogło, pomogło Ci w, w Twoim rozwoju duchowym, dosłownie tak bym to przeczytała, i po to, abyś mogła, mógł w przyszłości pomagać innym. Czy może już pomagasz innym, tak? Um, na swoim przykładzie i to zostanie Ci w jakiś sposób wynagrodzone ponieważ będziesz w stanie patrzeć na swoje życie z innej perspektywy. Duże zrozumienie, tutaj też jest w kartach zrozumienie ukazane, także no, mm, bardzo piękny przekaz kart. Um, czwarta grupa, cytryn. Co masz teraz wiedzieć? Um, powiem tak, co masz teraz wiedzieć? Pewne rozpoczęcie no, czegoś nowego, um, nowy pomysł, nowy pomysł, który, dzięki któremu wiele się nauczysz, dzięki któremu, który będziesz mogła, będziesz mógł wykorzystać do tworzenia czegoś nowego, do tworzenia czegoś nowego. Może mieć to związek z rozpoczęciem, nie wiem, jakiegoś przedsięwzięcia, nowej pracy, studiów wyższych na przykład, tak? Bądź jakiegoś projektu na przykład, nie wiem, budowy domu powiedzmy, tak? Czy na przykład to też może być um, jakaś sytuacja związana, nowa sytuacja związana ze swoim życiem uczuciowym również. Także um, co masz wiedzieć? No właśnie, jakieś sytuacje nowe w Twoim życiu, jakiś nowy pomysł, który w jakiś sposób um, pomoże Ci w rozwijaniu e, pewnej sfery Twojego życia, czy to sfery zawodowo-finansowej, czy to z, e, sfery uczuciowej, tak? Czy nawet zdrowotnej, bo tutaj mi się pokazuje coś nowego. Może to być jakiś zabieg, który pomoże Ci stanąć na nogi chociażby, tak? Także tutaj, aha, i jeszcze jedno, co mi przyszło do głowy. Co masz teraz wiedzieć? Również wykorzystaj potęgę swojego umysłu, bo jeżeli masz jakiś pomysł w twojej w swojej głowie, to skup uwagę na nim. Jeżeli bardzo na czymś Ci zależy, skup na tym uwagę i uwierz, że to już się zmanifestowało. Poczuj to, a to na pewno się zmanifestuje. Tak mi już przyszło do głowy właśnie. No dobrze, kochani, to byłoby na tyle. Jeżeli filmik Wam się podobał, łapki w górę, subskrybujcie kanał, piszcie do mnie. Dziękuję za uwagę i do następnego razu.